Znowu jestem w Olsztynie. Druga połowa sierpnia 2021. Czwarty peron stacji Olsztyn Główny. Czwarty peron to chyba mój ulubiony, bo stąd odjeżdżały tradycyjnie pociągi w różnych egzotycznych relacjach. Braniewo, Morąg, często jeszcze w trakcji wagonów motorowych Ganców SN61 z bezprzedziałowymi wagonami. Stąd też rozciąga się najładniejszy widok na to, co niedostępne dla pasażerów. Tam dawniej była hala lokomotywowni, ostała się jedynie wieża ciśnień, w której obecnie działają klubowicze Olsztyńskiego Klubu Miłośników Kolei. Intercity Sienkiewicz do Krakowa Głównego właśnie opuszcza tor przy peronie drugim olsztyńskiej stacji. Tam ten bulgotliwy dźwięk. Tam dalej to jest SA 106 008. On właśnie wrócił z trasy, z portu lotniczego Olsztyn-Szymany. Kończy bieg tutaj na torze piątym przy peronie drugim. Opustoszały perony, odjechały pociągi, zniknęli ludzie, ale to tylko chwilowe. Zaraz znowu tutaj się zakłębi. Co tym razem przywiozę z Olsztyna? Coś przywiozę. Uzupełniłem materiał do jednego z odcinków zrealizowanych podczas poprzedniej wizyty. Przy okazji przyjrzałem się wszystkiemu, co tu się dzieje. Dworzec, budynek dworca, wedle mojej najlepszej wiedzy, mimo wszystko zostanie zburzony. Tak więc to są chyba, no, może nie ostatnie, ale prawie ostatnie chwile, kiedy można popatrzeć sobie na ten dworcowy budynek. Trudno powiedzieć, czy to jest dobrze, czy to jest źle, dlatego że w miejscach, gdzie te modernistyczne dworce zachowano, nie zawsze jest dobry pomysł, żeby je jakoś zaadaptować pod dzisiejsze potrzeby. Tak więc serce moje chciałoby, żeby ten budynek został zachowany, zrewitalizowany, żeby dostał nowe życie. Co nakaże rozsądek i realia, to się okaże.
Na pewno zostaną zachowane wiaty peronowe. Wiaty peronowe stuletnie ponad, nitowane, piękne. To ocaleje. To będzie. Balustrady przejść podziemnych z pięknym detalem, kute ze stalowych prętów, kute, nitowane. Tutaj próżno wypatrywać spawania, dlatego że w momencie, kiedy budowano te balustrady, spawanie jeszcze nie było technologią dostępną do takich zastosowań. Są to elementy współczesne. No jest tu balustrada, która ma nowsze chyba jednak pokrycie niż oryginalne. Sama ta barierka została dospawana w kilku miejscach, gdzie odpadła. Ten słupek odlewany prawdopodobnie złamał się, może wózek bagażowy weń uderzył. Zostało to zabezpieczone taką obejmą stalową, blaszaną, skręconą. Wiele te konstrukcje musiały przejść. Przecież kolej do Olsztyna zawitała w latach 70. XIX wieku i tutaj na tej stacji wciąż jeszcze jest trochę śladów tego pierwszego okresu eksploatacji kolei w Olsztynie. Ta stacja ma swój klimat. Bezpośredni powód włączenia kamery i opowieści właśnie tu i teraz, w tym momencie, w tej chwili, to jest nowy element, który chciałbym wprowadzić do cyklu Po kolei z Kuleckim. No te krótkie odcinki, które się pojawiają czasem, jeden z widzów trafnie nazwał shortami. Tak więc od teraz będziemy je nazywać shortami Kuleckiego. Tak więc witajcie w shortach Kuleckiego. A za moimi plecami SA 106 008 w malowaniu warmińsko-mazurskim.